Witam Was w pierwszym filmie nakręconym w takiej oto scenerii. Serdecznie chciałbym podziękować firmie Sal Digital, dzięki której będę mógł niektóre tematy przedstawiać Wam w otoczeniu hali gąsienicowej. Pierwszym zagadnieniem, które sobie poruszymy, jest kwestia częściowo związana z Tatrami i Parkiem Narodowym, który znajduje się na ich terenie. Ci z Was, którzy chodzą po górach, zapewne często widzą różnicę pomiędzy zwyczajnymi lasami a tymi na terenie parku. Odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego las potrzebuje martwych drzew? Obszary leśne w Polsce zajmują niecałe trzydzieści procent powierzchni kraju. Większość z nich to lasy w zarządzie lasów państwowych, resztę stanowią lasy prywatne, lasy parków narodowych oraz inne. Nie ma się co dziwić, że bardzo rzadko mamy do czynienia z lasami pierwotnymi, takimi, gdzie prawie w ogóle nie ma ingerencji człowieka, a wyglądają one inaczej niż lasy gospodarcze, po których chodzimy w poszukiwaniu grzybów. Wyróżnia je obecność dużej ilości martwych drzew. Niektórzy taki las czasami nazywają lasem gorszej jakości lub nawet lasem umierającym. Nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością. Wręcz przeciwnie, taki las cechuje się większą różnorodnością biologiczną i jest bardziej przyjazny dla różnych grup organizmów. Dzisiejsze lasy wyglądają zupełnie inaczej niż kilkadziesiąt lat temu. Wynika to ze złej gospodarki, jaka była prowadzona przez wiele lat w przeszłości. Nastawiona była ona głównie na bardzo szybki rozwój monokultury świerkowej. Świerki rosły na terenach, gdzie powinny znajdować się buki czy jodły. Taka gospodarka spowodowała zmianę struktury wielu lasów, zbyt szybkie przyrosty świerków oraz nasilone pojawianie się różnych chorób i kornika drukarza, które wcześniej występowały w ograniczonym zakresie. Głównymi przyczynami śmierci drzew są właśnie choroby lub kornik. Obszary górskie dodatkowo narażone są na wiatr halny, który także potrafi w znacznym stopniu spustoszyć drzewostany. W lasach gospodarczych chore drzewa wycina się w cięciach sanitarnych, natomiast starsze, kiedy zacznie się ich wiek rębności, czyli wtedy, kiedy jest je najlepiej pozyskać. Oczywiście leśnicy dbają o to, żeby w takim lesie pozostało trochę martwego drewna, jednak są to wartości dużo niższe niż na przykład w parkach narodowych. W wielu lasach prywatnych sytuacja jeszcze do niedawna była diametralnie inna. Traktowało się tam martwe drewno jako element szkodliwy. Na szczęście ten trend poprawił się ostatnio w naszym kraju. Żeby pokazać Wam pożyteczność martwych drzew, posłużę się przykładem. Wyobraźcie sobie, że w Puszczy Białowieskiej stoi stara sosna. W momencie, kiedy zaczyna umierać, wokół niej zwiększa się dostępność światła, a także zmienia się wilgotność i dostępność związków mineralnych w glebie.
Dzięki temu wokół niej powstają doskonałe warunki dla rozwoju młodszych drzew. Dodatkowo posusz, bo tak nazywa się stojące martwe drzewa, staje się środowiskiem życia dla wielu organizmów, takich jak różnego rodzaju grzyby, mszaki, owady czy ptaki. Wiele gatunków to gatunki bardzo rzadkie, a nawet chronione. Ponadto drzewa takie, jeśli wyrosły na zboczach górskich, przeciwdziałają erozji stoków. Po kilku latach, kiedy na skutek działania warunków pogodowych drzewo takie przewróci się, jeszcze bardziej przysłuży się różnym grupom organizmów. W tak zwanych wykrotach, które powstają zazwyczaj przez silne wiatry, gniazda lubią zakładać na przykład drozdy lub rudziki. Natomiast martwe kłody oraz leżanina pełnią bardzo dużo różnych funkcji. Po pierwsze, magazynują spływającą wodę powierzchniową lub deszczową, którą później powoli uwalniają. Jest to szczególnie ważne podczas roztopów, ponieważ zapobiega powodziom. Po drugie, służą różnym organizmom. Dla niektórych gatunków to jedyne miejsce, gdzie mogą się rozwijać. Kłody są doskonałym miejscem do życia dla takich bezkręgowców jak nicienie, dżdżownice, różnego rodzaju mięczaki czy stawonogi. Przykładem tego typu zwierzęcia może być bardzo rzadki w Polsce, bo można go spotkać jedynie w borach tucholskich, jelonek rogacz. Co ciekawe, życie tego owada trwa zaledwie kilka tygodni, jednak jego larwy potrafią żywić się murszejącym drewnem liściastym nawet osiem lat. Oczywiście kręgowce również korzystają z tego typu miejsc. Służą im one jako miejsce rozrodu, baza żerowa czy schronienie przed drapieżnikami lub mrozem. Można tam spotkać płazy, gady, ryjówki, gryzonie, nietoperze czy małe drapieżniki. Co nie znaczy, że nie korzystają z nich także większe drapieżne zwierzęta, takie jak rysie, lisy, łasice, tchórze czy kuny. Martwe drewno jest dla nich doskonałą siecią komunikacyjną, miejscem, gdzie można się zaczaić podczas polowania. Jednak nie tylko zwierzęta, ale także rośliny korzystają z martwej materii organicznej, na przykład młode świerki lubią wyrastać na starych świerkowych lub jodłowych pniach. Dodatkowo martwe drewno jest naturalną przeszkodą dla roślinożernych ssaków takich jak jelenie czy sarny. Pomiędzy powalonymi kłodami młode drzewka mają większą szansę na rozwój. Jednak martwe drzewo ma jeszcze jedną bardzo ważną funkcję. Przez lata, kiedy zamieszkuje go tysiące organizmów, stale się rozkłada, biorąc udział w krążeniu pierwiastków. Sprzyja to naturalnemu powstawaniu próchnicy. Substancje zawarte w drewnie wracają do obiegu dzięki reducentom. Jak widzicie, las to jeden wielki organizm, gdzie każda składowa jest potrzebna. Bez martwych drzew nie mógłby żyć. W polskich lasach średnio można znaleźć dziewięć i sześć dziesiątych metra sześciennego martwego drewna na hektar. W Puszczy Białowieskiej jest to około sto dwadzieścia metrów sześciennych na hektar.
Dawniej, miliony lat temu, zapewne wszystkie lasy na Ziemi wyglądały podobnie jak dzisiejsze lasy pierwotne. Co ciekawe, szacuje się, że na terenie Polski od ostatniego zlodowacenia lasy pierwotne aż siedmiokrotnie wymieniały wszystkie drzewa w nich rosnące. Oznacza to, że na każde obecne tam drzewo przypada siedem, które tam rosło, przewróciło się, rozłożyło i zostawiło swoją próchnicę. Dzięki za uwagę. Na koniec chciałbym Wam pokazać jeszcze fotoksiążkę od firmy Sal Digital i moje zdjęcia martwych drzew zrobione w Tatrzańskim Parku Narodowym. Mam dla Was kupon zniżkowy na fotoksiążki z tej firmy o wartości siedemdziesięciu pięciu złotych. Link, gdzie możecie pobrać kupon, znajdziecie w opisie. Ja z mojej fotoksiążki oraz obrazu jestem bardzo zadowolony. Dzięki nim, mimo zimy, mogę w każdej chwili przenosić się w moje ukochane góry. Będę wdzięczny za lajkowanie i udostępnianie tego filmu. Piszcie również Wasze wrażenia po tym odcinku. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia niebawem.